1 września przewieziono nas pociągiem w okolice Kępna. Wieczorem przed zajęciem stanowisk dowódca baterii zrobił nam krótką odprawę. A żeby dodać nam odwagi i pozbyć się strachu, powiedział między innymi: Żołnierze, nie bójcie się Niemców. Mają oni podłe uzbrojenie i brakuje im żywności, a z nami jest Anglia i Francja. Wkrótce rozprawimy się z nimi. Następnie baterie zajęły stanowiska i okopały się. Ja natomiast z dowódcą zajęliśmy stanowisko na małym wzniesieniu między krzakami. Dowódca robił namiary, a ja po uprzednim doprowadzeniu linii telefonicznej miałem podawać dane do stanowiska baterii. O świcie nasze baterie rozpoczęły ogień do wynurzających się z lasu czołgów i piechoty na samochodach. Prawie każdy pocisk był celny. Do wieczora trwała strzelanina. Wieczorem na przedpolu widać było wśród dymu spalone wraki czołgów i samochodów. U nas też były straty. Piechota przetrzebiona wracała na tyły i uzupełniano ją od nowa. Nazajutrz zaczęło się od nowa. Ten dzień upłynął bez większych strat. Ale już pod wieczór nadleciały samoloty zwiadowcze niemieckie. Zbadały teren i rano zaczęło się bombardowanie. Poszarpało nam linię telefoniczną i nie mieliśmy kontaktu z wyższym dowództwem. Nocą wycofaliśmy się do Wieruszowa, a potem do Wielunia, a następnie do Pabianic. W Pabianicach mówiono nam, że tu jest dużo Volksdeutschów i żeby się mieć na baczności. Cofaliśmy się tylko nocami i bocznymi drogami. Byliśmy już rozbici, głodni, wyczerpani i otoczeni.
Nasze wojsko przedstawiało mieszaninę różnych broni, bez dział, komunikacji i środków zaopatrzenia. Razu jednego, gdy staliśmy w lesie, stał z nami szwadron kawalerii. Obok lasu drogą jechały czołgi niemieckie, a za nimi nieopodal szła kompania piechoty. Czołgi przepuszczono, a na piechotę wpadła kawaleria i wysiekła ich w pień. Innym razem było to też w lesie. Dostaliśmy wiadomość, że od tyłu nadciąga duża formacja Niemców. Ustawiliśmy się po obu stronach drogi. Mieliśmy tam 4 karabiny maszynowe i każdy miał jeszcze swój KBK. Gdy Niemcy zrównali się z naszymi, dostali takiego ognia ze wszystkich stron, że droga była usłana trupami. Było ich kilkuset. Innym razem znowuż Niemcy zrobili nam spustoszenie. W pewnym folwarku stały 4 czołgi niemieckie, a nasi oficerowie uszykowali nas do zdobycia ich. Zaatakowaliśmy ich, ale jak one ruszyły po nas, tak wysiekli naszych paręset żołnierza. Bywały chwile, że samoloty strzelały do pojedynczych żołnierzy. Sam to odczułem, jak strzelał do mnie samolot, ja krążyłem wkoło drzewa, a on za mną wkoło i wkoło. Dalej posuwaliśmy się tylko nocami. Przez Grójec, most na Wiśle, który był już w szczątkach. Chcieliśmy dobić do głównych sił kierujących się do Rumunii, ale zostaliśmy ostatecznie rozbici. Około 17 września pod Garwolinem dostaliśmy się do niewoli. Z Garwolina pędzono nas pieszo aż do Prus Wschodnich.